Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na taką krótką podróż przez serię OUTRUN, jednej z najlepszych wyścigówek lat osiemdziesiątych, no oczywiście później dziewięćdziesiątych i lat dwutysięcznych również, no ale cała przygoda rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, gdzie Sega w totalnie najwyższej formie plus mistrz Yu Suzuki tworzą grę, no, której pamiętamy do dzisiaj. Może niewielu z Was wie, że istnieją więcej niż dwie części. Rozmawiałem ostatnio z kolegą, stąd właśnie pomysł też na ten odcinek. On myślał, że jest tylko pierwsza i druga część OutRuna, która pojawiła się na automatach, no i która później została przeniesiona na Xboxa, na PlayStation dwa. No tych części <laughs> było naprawdę więcej, nie każdy o tym wie, więc dzisiaj zrobimy sobie takie podsumowanie całej serii, chwilę sobie porozmawiamy, no bo bez wątpienia jest to gra, o której nie można zapomnieć. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że jesteście gotowi przenieść się do świata fantazji, no inaczej tego nie można nazwać. Zapierające w piersiach widoki, piękne samochody, szybkie kobiety, czego chcieć więcej. No w ten oto właśnie sposób rozpoczyna się jedna z najlepszych serii arcade, stworzona przez Segę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Ja do dziś pamiętam lato tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to na letniej kolonii w Świnoujściu po raz pierwszy zobaczyłem i zagrałem w pierwszą część OutRuna. No, do dziś również pamiętam ten salon w centrum Świnoujścia, gdzie wchodząc na piętro po metalowych schodach, no mój umysł <laughs> dosłownie teleportował się do innego świata. Tam akurat była podstawowa wersja automatu z kierownicą, manetką zmiany biegów, dodatkowo, y, pedał gazu i hamulca, no, były widoczne od razu na pierwszym planie. Pamiętam, że kieszonkowe przeznaczone na półtorej tygodnia, y, no, pierwotnie planowane na lody, tam jakieś słodycze, pamiątki <laughs> zostawiłem w tym salonie w ciągu pierwszego dnia. No, kolejne dni to już jedynie obserwowanie salonowych wymiataczy grających w tą no, niesamowitą grę.
No trzeba przyznać, że gra była bardzo, ale to bardzo trudna. Nieliczni byli w stanie dojechać do trzeciego checkpointu, gdzie mój wtedy dniowy rekord, bo tyle udało mi się pograć, to była no, połowa drugiego etapu, jak pamiętam, no, gdzie już wtedy byłem i tak bardzo dumny z siebie. Lata później miałem okazję już ograć tą topową wersję automatu OutRun z, z hydrauliką, gdzie ruchy kierownicy sprawiały, że cały automat wychylał się na boki, no i dodatkowo wibrował podczas hamowania. No, nawet nie wyobrażam sobie, jakie to musiało robić wrażenie w latach osiemdziesiątych, no, gdzie już ta podstawowa wersja automatu no, dosłownie zachwycała. No, piękne, niezapomniane czasy arcade. Dobra, no ale wróćmy na chwilę do samej gry, gdzie za grę odpowiedzialny był Yu Suzuki, który w momencie premiery Outruna miał już za sobą dwa wielkie hity. No już trzy gry wtedy wyszły spod jego ręki, no ale takie największe no to było zdecydowanie Hang On i Space Harrier, które również korzystały z technologii skalowania sprite'ów, pozwalając uzyskać wrażenie obrazu trzy D. No, inspiracją do stworzenia gry był pewnie dobrze Wam znany wtedy taki wielki hit Cannonball Run, u nas bardziej znany jako wyścig armatniej kuli, czy wyścig gumowej kuli, bo różne nazwy słyszałem, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. No jednakże tutaj Yu Suzuki postanowił zmienić scenerię. Jak pamiętamy, na filmie mieli wyścig przez Amerykę, no tutaj z U S A zmienił to na Europę, twierdząc, że krajobraz Ameryki nie jest na tyle różnorodny. No ciekawe. Poszukując inspiracji udał się do Europy, gdzie wybrał się w podróż wypożyczonym samochodem, rozpoczynając swoją podróż od niemieckiego Frankfurtu przez francuską Rivierę, szwajcarskie Alpy, Florencję czy Rzym. No szkoda, że nie zajechał do Polski, no ale no musimy z tym żyć. Z podobnych praktyk był później również znany przy tworzeniu aren do serii Virtua Fighter czy serii Shenmue. Po powrocie do Japonii całkowicie poświęca się swojej nowej wizji i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku na rynku debiutuje oczywiście OutRun, który zostaje z miejsca największym hitem firmy Sega, sprzedając ponad trzydzieści tysięcy automatów. No i to właśnie sprawia, że tytuł najlepiej sprzedającej się gry lat osiemdziesiątych, gry arcade, przypada właśnie dla Outruna. Wiadome było, że po wielkim sukcesie wersji arcade było zapotrzebowanie również na wersje domowe, która no, pojawiła się praktycznie na każdy liczący się wtedy sprzęt. Wersji było naprawdę dużo. Jak Honda wspominał przy ostatniej, yy, przy ostatniej serii Desert Strike, jeśli w latach dziewięćdziesiątych otworzyliśmy konserwę, to możliwe, że nawet tam był Desert Strike. Podobnie było z serią OutRun, która pojawiła się no, praktycznie na wszystko. Ja ogrywałem wersję amigową, która była naprawdę tragiczna. Niestety licencja tutaj na większość wersji, większość konwersji było wykonane przez U S Gold. On był niestety <laughs> odpowiedzialny za te krapiszcze, które pojawiły się na Amidze, na Atari S T. No było kilka jeszcze równie złych wersji. Akurat bardzo dobrą wersję, pamiętam, wtedy ogrywałem na Sedze Mega Drive, która wydawała mi się wtedy dość bliska wersji arcade. Teraz po latach jednak widzę, że no, że, y, no dość sporo brakowało do wersji arcade, ale gra była naprawdę świetna. Później wersja na Sega Saturn, która była częścią składanki Sega Ages Volume jeden, gdzie tam już dostaliśmy wersję Arcade Perfect. Gra do dzisiaj mega grywalna, polecam Wam tą wersję na Saturna, jeśli jeszcze do tej pory nie macie. No i co? No i wiadomo, że wersja arcade również, no czas mijał, potrzebowaliśmy następcy. No i taki właśnie pojawia się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, na rynku debiutuje Turbo Outrun. No i powiem Wam, że tutaj mam mały problem z tą grą. Na pewno nie była to zła gra, ale szczerze po następcy Outruna spodziewałem się czegoś lepszego, czegoś takiego mocniejszego. Poprzednia część jednak dość mocno podniosła poprzeczkę. E, oczywiście gra pojawia się w pierwszej kolejności na maszyny arcade, gdzie była dostępna tym razem jako upgrade kit, czyli taką płytę główną, która współpracowała z dostępnymi na rynku już maszynami z poprzedniej części, no lub jako nowy automat z Turbo Outrunem. Tutaj zasiadamy za sterami Ferrari, tym razem jest to model F czterdzieści. No i teraz najważniejsze, od, od czego by tutaj zacząć? Może od zmian, bo było ich tutaj całkiem sporo, no choć to niekoniecznie zaliczyłbym do plusów. Tym razem podróżujemy przez Amerykę. No, a struktura gry niestety jest całkowicie liniowa, co akurat jest dużym krokiem wstecz, bo wydaje mi się, że to właśnie ten element wyróżniał pierwszego Outruna i dawał nam takie poczucie wolności, co na całe szczęście wrócił już w kolejnej głównej odsłonie serii, no ale do tego jeszcze dojdziemy. E, co tutaj z nowości? Na pewno wprowadzono, taka główna nowość to przycisk turbo, stąd pewnie sama nazwa Turbo Outrun. No i upgrade'y samocho-, samochodu między odcinkami, tam mogliśmy zupgrade'ować silnik, turbo, e, czy opony. E, no i dodatkowo jeszcze wprowadzono policję, która była dość upierdliwa, no ale mogliśmy z nią sobie poradzić, spychając ją na przykład na pobocze, lub mogliśmy po prostu uciec, używając wcześniej wspomnianego przycisku turbo. A właśnie, pojawia się jeszcze przeciwnik, z którym to walczymy o miejsce na podium, gdzie po przegranej nasza dziewczyna przesiada się do samochodu rywala. To akurat fajny pomysł, bo dodatkowo pozwala nam się to zmotywować, żeby wykręcać coraz to lepsze czasy. No ale no tak jak mówiłem wcześniej, no niekoniecznie te wszystkie zmiany wyszły tej grze na dobre, choć to nadal mocny tytuł w serii OutRun. No i tak jak poprzednio grę przeportowano na wiele systemów, choć tutaj tak naprawdę jedynie wersje na Sega Mega Drive, F M Townsa czy C sześćdziesiąt cztery są dziś godne uwagi. No ja akurat ogrywałem wersję amigową, no której naprawdę Wam nie polecam. No i co dalej? Mamy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok, dwie odsłony za nami. Do kolejnej pełnoprawnej odsłony musimy poczekać kolejne cztery lata, czyli do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
E, No i tutaj na całe szczęście, choć w sumie no tutaj z tym szczęściem to tak nie do końca. W międzyczasie dostajemy trzy odsłony wydane tylko i wyłącznie na systemy domowe. Te gry nie pojawiają się w salonach arcade. Są to wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku ekskluzywnie na Sega Master System gra OutRun trzy D. Czyli jest to ten OutRun, który już pojawił się wcześniej na Master System, jest delikatnie z-, zmodyfikowany i przystosowany do działania z okularami trzy D, które były jednym z akcesorium dostępnym dodatkowo do Sega Master System, e, na które pojawiło się około ośmiu czy dziewięciu tytułów. Właśnie OutRun trzy D był jedną z tych gier. Myślę, że dzisiaj tą grą no, nie ma sobie nawet co głowy zawracać. E, Później tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok to gra Battle OutRun. No i tutaj, e, ciekawostka, no dość mocno odlecieli od koncepcji samego, e, Outruna. Mamy tutaj kopię gry, która została wydana rok wcześniej przez Taito, czyli Chase H Q. Dokładnie ten sam cel misji. Musimy dogonić złoczyńcę, odebrać mu skalę, kolejny level. No i tak właśnie wygląda Battle OutRun, gra, którą, no, przy której szczerze próbowałem, miałem do niej trzy czy cztery podejścia, no i szczerze nie bawiłem się dobrze. Chase H Q jest w tym temacie zdecydowanie lepsze, przynajmniej moim zdaniem. Gra nie miała jakichś tragicznych ocen, no ale też nie została żadnym hitem, sprzedała się średnio. I kolejną i ostatnią w tym zestawieniu jest gra wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Mowa tutaj o OutRun Europa. E, no tym razem twórcą gry jest Probe. Sega dała licencję, U S Gold było wydawcą. Jak już słyszymy samo U S Gold, no to możemy być na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent pewni, że nic dobrego z tego nie wyszło. No i niestety tutaj reguła się potwierdza. Jak wspominałem wcześniej, w przypadku Battle Outruna dość mocno odlecieli z koncepcją, tutaj jest jeszcze gorzej. Tam poszli bardziej w kierunku Chase H Q, tu jest taki Chase H Q plus plus plus, już totalnie poszli w klimaty gangsterskie. Zaczynamy z jazdą na motorze, na motorze w serii OutRun. Później mamy skuter wodny, słyszycie to? Strzelamy z pistoletu, strzelamy z rakietnicy, rozwalamy helikoptery. Nie wiem naprawdę, w jaki sposób Sega zgodziła się na coś takiego. Nie wiem, czy oni rzeczywiście mieli plan po sukcesie odniesionym przez Chase H Q, które stało się sporym hitem w salonach gier. Nie wiem, czy oni już z tą serią OutRun chcieli polecieć w tym kierunku. Zobaczyli, że to się jednak nie, nie sprawdziło w ich przypadku i na całe szczęście odeszli od tego. No ale OutRun Europa, ja zagrywałem się w ten tytuł również na Amidze. Bawiłem się naprawdę mocno średnio, nic ta gra takiego w sobie nie ma. O, ścieżka dźwiękowa była całkiem fajna, cała reszta dla mnie naprawdę totalny średniak. Mogła ta gra wyjść, ale pod innym tytułem. No ale na całe szczęście jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci i dostajemy kolejną pełnoprawną odsłonę serii.
I wiecie co? Sega tym razem dowiozła. No musieliśmy czekać do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, żeby wrócić się z powrotem do osiemdziesiątego szóstego roku. No jak wiemy, no tamte części już coraz bardziej odchodziły no, w złą stronę, w stronę, w którą OutRun nie powinien podążać. O pierwszej części Yu Suzuki zawsze mówił, że this is driving game, not racing game. Jak widzimy już pozostałe części od Turbo OutRun, gdzie ścigaliśmy się z kimś, używaliśmy przycisku turbo, później byli gangsterzy strzelani i tak dalej, no ko-, totalnie odchodziły od koncepcji tego, tutaj z powrotem Sega wraca do tego, za co pokochaliśmy oryginalnego Outruna. Mamy powrót do nieliniowych tras, lewo, prawo, easy, hard, kilka samochodów do wyboru, które każdy ma jakieś plusy i minusy, to też fajnie wpływa na rozgrywkę. E, No, dodatkowo grafika jest tutaj zdecydowanie ulepszona, co głównie widać po wersji arcade. No i jeśli chodzi o wersje domowe, dostajemy tylko wersję na Sega Mega Drive. Ja oryginalnie zagrywałem się w latach dziewięćdziesiątych tą wersję na Mega Drive'a i kapitalna, naprawdę kapitalna konwersja. Fajne jest to, że możemy grać na, y, podzielonym ekranie, czyli ekran jest przedzielony i gramy sobie tak w Lotusie na Amidze. Coś pięknego, fantastyczna zabawa. Tą wersję Wam naprawdę polecam. Jest w tej chwili bardzo droga, gdyż ten kart kosztuje grubo ponad stówę. No ciężko jest go dorwać. Ostatnio nawet widziałem jednego za sto osiemdziesiąt. E, No i tym bardziej wersję palową. No, wersja palowa jest bardzo ciężko dostępna. Te, z którymi się ostatnio spotykam na eBayu, to przeważnie są wersje N T S C na Sega Genesis. No i one właśnie chodzą tak od stówki w górę. Więc no, powodzenia, jeśli będziecie mieli szansę, ograjcie sobie, jak nie na oryginale, to na emulatorze. Jest to zdecydowanie seria, którą warto ograć. No i tak, no i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Musieliśmy czekać dziesięć lat, aż dziesięć lat, zanim Sega zlitowała się i w dwa tysiące trzecim wydała kolejną część, czyli OutRun dwójeczka. Ale czekajcie, czekajcie, jeszcze jedno, tak mi się śpieszyło do Outruna dwa, że totalnie pominąłem jedną część, która wyszła również w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, tym razem tylko i wyłącznie na systemy domowe, a dokładnie była ekskluzywem na Sega Mega Drive. Mowa tutaj o Outrunie dwa tysiące dziewiętnaście, no, z którym znowu klimat dość mocno odlatuje w drugą stronę, tym razem mamy klimaty science fiction. Jako że sama gra, sam feeling z gry, no jest to OutRun, to setting zmienia się całkowicie, mamy tutaj bardziej... Yy, Bardziej ta gra przypomina F zero z Nintendo w takim świecie cyberpunka. E, No, widzicie to po screenach w tej chwili, że no niewiele ma to wspólnego, jeśli chodzi o wygląd z Outrunem, no ale zaufajcie mi, jeśli chodzi o sterowanie, o sam gameplay, no czuć tutaj jednak ducha Outruna. Na początku dość negatywnie byłem nastawiony do tej gry, ale szczerze, czym więcej zacząłem w tą grę grać, nawet dzisiaj w nią grałem dwa razy i powiem Wam, że jest to całkiem fajna produkcja. Myślę, że jest to taki hidden gem, bo Wydaje mi się, że przez samo, przez samo to właśnie odskoczenie od tego klimatu Outruna może wiele osób nawet nie zainteresowało się tą grą, a myślę, że grą warto się zainteresować, nawet jeśli nie chcecie zainwestować od razu w oryginał, myślę, że warto to również sprawdzić na emulatorze, bo gra jest całkiem fajna. Dobra, przejdźmy sobie teraz do wyczekiwanego Outruna dwa. No i tak właśnie dotarliśmy do roku dwa tysiące trzeciego, kiedy to na automatach pojawia się oficjalny następca z cyferką dwa w tytule. Na rok dwa tysiące czwarty to już rozszerzona wersja OutRun z dopiskiem S P, a tam nowe trasy, samochody i kilka mniejszych ulepszeń. No na pewno również trzeba wspomnieć o automatach z wielkimi ekranami, które robią spore wrażenie. Mamy kilka wersji, jest wersja pojedyncza, wersja podwójna i wersja poczwórna. Już kilkukrotnie z Hondą ogrywaliśmy tą wersję podwójną i poczwórną. Na żywo te automaty robią kolosalne wrażenie. Możecie tutaj zobaczyć na podglądzie, jak to wygląda. No na pewno taki automat kosztuje sporo pieniędzy, ale daje niesamowitą frajdę z grania. Ostatecznie pojawia się OutRun dwa tysiące sześć Coast to Coast, tym razem już tylko na sprzęty domowe, no, który jest niczym innym jak połączeniem Outruna dwa i Outruna dwa S P z kolejnymi samochodami niedostępnymi w poprzednich wersjach. No, tym razem to już jest piętnaście, tak, piętnaście samochodów już w tej chwili jest. No i oczywiście ten tytułowy tryb Coast to Coast składający się z szeregu misji, dzięki którym odblokowujemy kolejne trasy, utwory, samochody, no czy kolejne challenge. Na koniec też wypadałoby wspomnieć coś o muzyce i genialnym kompozytorze Hiroshi Kawaguchi, który jest odpowiedzialny za takie kawałki jak Splash Wave, Magical Sound Shower czy Passing Breeze, no, które myślę, że wielu z nas nuci sobie do dzisiaj. Najwyższy czas na podsumowanie. Dobrnęliśmy do samego końca, przerobiliśmy, myślę, całą serię. Myślę, że o niczym nie zapomniałem. Gdybym o czymś zapomniał, przypomnijcie mi jeszcze w komentarzach, a teraz przejdźmy do podsumowania. Powiem Wam, że bawiłem się świetnie nagrywając ten odcinek. Wspomnienia wróciły. OutRun to zdecydowanie jedna z moich najlepszych serii, najlepszych serii mojego dzieciństwa, końcówka lat osiemdziesiątych.
Pierwszy OutRun, później lata dziewięćdziesiąte, lata dwutysięczne. Niestety ostatnia część pojawiła się siedemnaście, no prawie osiemnaście lat temu. No i nie zapowiada się, żebyśmy szybko dostali kolejną część. Mam nadzieję, że to się zmieni, czego życzę sobie i Wam. Na koniec warto też wspomnieć o serii Sega Ages, która oryginalnie pojawiła się na Sedze Saturn i tam dostaliśmy w ramach tej serii dostaliśmy Arcade Perfect pod pierwszego Outruna. Później seria w mocno rozbudowanej formie pojawiła się na PlayStation dwa, niestety nie opuściła ona granic Japonii. Na całe szczęście w Europie załapaliśmy się na taką oto składankę, jest to Sega Classic Collection, gdzie znajduje się osiem gier z tej japońskiej serii Sega Ages dwa i pół tysiąca, między innymi jest tu właśnie OutRun. Niestety nie ma tu Segi Rally, ale do serii Sega Rally na pewno na kanale i tak wrócimy, pewnie ja się nią zajmę, bo ta seria też jest mi bardzo bliska. Do innych serii, naszych serii, którymi zachwycaliśmy się w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, może nawet w dwutysięcznych, na pewno jeszcze wrócimy. Myślę, że na dzisiaj by to było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. No i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, hej!